Hej, cześć, ja jestem Radochna, a my właśnie złapaliśmy rybę. Już miałam kilka prób, spróbuję jeszcze raz. A! Wskoczyło. D, A, D, W. A! Już miałam kilka prób, ale nie udało mi się wcześniej. What the hell? To było super, dobra, udało się w końcu coś. Fish, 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 fish. Dobra, chcę teraz to wziąć. Nie, które lepsze? To wziąłem lepsze, dobrze, okej. Teraz tak, czy mój pet może zjeść rybę? Nie może zjeść ryby, Boże, zobaczcie, 5% mu spadło, niedługo zginie marnie. Nie, gałgan, nie patrz się tak na mnie, tęczowy. Dobra, gramy dalej, a w międzyczasie spisałam sobie piękne, fantastyczne odruchy bojowe, czy jak to tam nazwać. I będziemy się teraz lać. Mhm, tak, będziemy się bić jakimiś randomowymi potworkami. Hehe. Także jest okej. Dobra, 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 dobra. A wybaczcie mi jeszcze raz za poprzedni odcinek, gdzie kiedy on się lał, a ja tak gadałam, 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 to nic nie było słychać. Nie wiedziałam, że tak będzie, także no he, he, he. Śmiesznie. Jakieś ptaszki zabite. O, ciebie. I teraz tak, patrzcie, tu jest wróg. To jest zwykły atak. Q to jest takie coś. Nie wiem, o co tu chodzi. Strzałka w dół i spacja to jest takie coś. E to jest takie coś. Strzałka w przód i spacja to jest. Strzałka w przód i spacja. Aha, może jeszcze tego nie znam, nie wiem. No nieważne, to jest nic. W i prawy przycisk myszy to jest coś takiego. A. O. F. O, takie coś. Dobra. Dół i F. To jest taki coś. Góra i F. Takie coś, to już wiedziałam chyba. O, lewy i prawy przycisk myszy, dwa naraz. O. O. Dół i lewy przycisk myszy. Do przodu. No, Shift i prawy przycisk myszy. O, patrzcie.
Dobra, teraz tak. Dobrze. A się bije z niczym, ale przecież nie żyją. No. Ja nie mogę. Co to? Catering! Catering! Dajcie mi catering! A trawa nie chce tego. Cancel. Canceluj mi to raz. Okej, więc przyciszam grę, mam nadzieję, że będzie lepiej. Wow. I cia. Dobra. Ty jesteś... Aha, dobra. Sekundę. Daleka droga przed nami, także ahoj, przygodo. I biegniemy. Ten teren, ten teren. Daleko to? Także biegniemy. I biegniemy. I biegniemy. Tarararara. Zawsze myślę, że te to są węże, a to są jakieś jaszczurki, o co tu chodzi w ogóle, nie wiem. O, gdzie lecimy? Combat Zone, fajnie, ale gdzie my lecimy? A tutaj coś. Siemano.
Shh! If others find out, we're done.
Okej, okej.
If the captain sees me talking to you, I'm dead.
Juhu. Zaakceptowałam. Boss! Idziemy na bossa. Czekaj. Interact with Dark Portal. Biegnę tam. Ten teren. Dajcie mi iść w tę stronę. Top, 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 top. Oj. Boję się ciut. To chyba nie jest. No, że zginiemy, to... Jolo, jak to mówią, jak to mówi młodzież. Interact. Gdzie jest mój boss? Który to mój boss? Ten? Ale tu dużo ludzi jest. Ale animacja. Ale mam śmieszne papucie, dopiero teraz zauważyłam te papucie, które mam na nogach.
Aha, ha. Lejemy się z bossem. Jezu, ja tu przegram. Dobrze mi idzie. What? Czekaj. Piciu, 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 piciu. Piciu, piciu. No już nie żyjesz, skubańcu. Gin, gin, gin! A, zmęczyłam się, szczerze mówiąc. Ale pierwszy bosik przed nami. Żegnaj, rozkopię cię, zakopię cię. Haha, gin, gin. Okej. Fajnie, fajnie było. Czekaj, czekaj. Siemano. Quest. Bierzemy pierwszy z brzegu. Dobra. O, lepszy miecz. Biorę go. Jak jest lepszy, no to wiadomo, że go biorę. No przecież. Przecież, że tak. Nie. Available od 57 poziomu. A o, mamy 14, mieliśmy 13, ale mimo wszystko do 57 trochę mi brakuje, nie? Crafting notes. Ja chcę suszoną rybę, ale... Nie, nie. O. Close. Nie wiem, o co tu chodzi. Dajcie mi święty spokój, ludzie. Dajcie mi święty spokój po prostu. Dobra. Okej, sekundę. Już mam od ciebie questa, ziomek. Ten.
Idziemy pogadać z Aiden. Idziemy pogadać z Aiden, tak, to już postanowione. No nie, dajcie przejść, chłopy. Kurczę, ale bitka się leją wszyscy. Gałgan jaki skubany, szybki jest, no. Jak zasuwa. Także biegniemy, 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 biegniemy. Tup, tupamy, tup, tupamy, tup, tupamy, tup, tup, tup. Aha, gałgan to jest śmieszne. Tyk, tyk, tak przebiega. Śmieszne to jest. Run. Daleko jesteśmy? Halo? Halo? Dawaj, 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 dawaj. O, zmęczyłeś się, chłopcze. Dawaj, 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 dawaj. No Jezu, jak daleko. Top, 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 top. Ale mi się ta kobietka zbugowała troszeczkę, by nie było widać, że to ona, nie? <laughs> Stamina? O, fajnie. Mogę dłużej biegać na wdechu jednym. Hehe. Combat zone. Trochę daleko biegniemy, nie? Trochę daleko. No, mocno daleko. Hello, my dear. Co to za mieścina?
Hello, adventurer. What kind of a potion do you require?
Co? Już? Wszystko? Wszystko? Ojej, tu są jeszcze nagrody. Chcę to. A, nie mogę. A. To są eventy, coś tam, coś tam, coś tam. Okej. Co mam zrobić? Przypomnijcie mi. Chyba nic. Chyba tylko po prostu coś tam. O, inventory slot, biorę to. Inventory slot zawsze jest spoko, pamiętajcie. Najważniejsze quest to inventory slot. Już? Tak szybko? O. I widzicie, mamy jedno okienko więcej. To jest moje zbawienie.
Jeszcze jeden questik jakiś. I kończymy. Odcinki z BDO będą szybkie, bezbolesne w miarę możliwości. A, nie wiem, o co tu chodzi. Tak, to Cliff. Cliff. W here, are, o, u. Biegniemy do cliffa nad cliff, do cliffa nad cliff. La la la. Daleko on jest. Klificki. Gdzie ty jesteś? Tup, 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 rup. O ludzie. To się nabiegasz, kolego, po prostu się nabiegasz, no. No i dobrze, ćwicz formę, możesz być super, super fit. Musisz zadbać o linię, jak wszyscy wiadomo, wszyscy wiedzą, wszędzie wiadomo. Linia musi być gruba i wyrazista, prawda? Także tak dbamy o linię. No. Czy ja tu już nie... Ja tu byłam i się cofam. O Jezu, ale mi ten duch spirytus gania po wszystkich krainach. To jest niemożliwe. O, tam był ten boss z tyłu, widzę. No nie. Już niedaleko, chyba. O Jezu. Cliff! Gdzie jesteś? Where do you go? My lonely. Dun, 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 dun. Cliff! Aha, tu jesteś. Dzień doberek. No ja już pokonałam, za późno przylazłeś, tak.
We finally defeated Red Nose, our mortal enemy.
O, on ma dla mnie questa. To weźmiemy sobie questa.
It's astonishing how easily you managed to defeat Red
Później sobie... Znaczy później, w następnym odcinku, jeżeli będzie, sobie go wypełnimy. Tylko zobaczmy prezenty. O, nauczyłem się nowego skilla, który trzeba będzie spisać. Hehe. Siemano. I sztabka złota. Dobra. A coś jeszcze dostaliśmy? O, nie pamiętam już. Chyba nie. O, zobaczcie, jak teraz seaweed. Chyba aha. Zobaczcie, jakie piękne po prostu uporządkowanie, no. Dobra. Sorki, krótki odcinek dzisiaj. Ja wiem, ja wiem, ja rozumiem. Ja to czuję razem z wami ten ból. Ale Ale będziemy grać jeszcze raz kiedyś. What the hell? To nieważne. Także zagramy jeszcze, proszę się nie martwić. Rzeczywiście będzie zainteresowanie i takie tam. Także ja się z wami żegnam. Daj mi przejść, chłopcze. Ja się z wami żegnam. O, tu sobie wejdę. No nie, tak, miałeś tak się żegnam. Tęcza Boy też się z wami żegna. Gałganik się z wami żegna, jest tam. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Pa!